Witam Państwa, to ja, Diego, zapraszam na dzisiejsze wydanie Faktomości, a zaczynamy od dramatycznej wiadomości. Płonie wieża zabytkowego klasztoru Magów Ognia. Na miejscu jest nasz specjalny wysłannik pan Mietek. Panie Mietku, oddaję Ci głos. Witam Cię, Diego. Witam Państwa. Tu na miejscu zdarzenia jest bardzo ciężka sytuacja. Co najmniej 7 osób nie żyje, w tym 4 nowicjuszy, 2 magów i 1 arcymag. Na miejscu są jak na razie dwie jednostki straży pożarnej z khorinis. Nasi strażacy robią co mogą, ale ogień jest tak wielki, że ciężko go ugasić. Widzą teraz Państwo płonącą wieżę, na której cały czas szaleje i rozprzestrzenia się ogień. Istnieje niebezpieczeństwo, że ogień przeniesie się na dach klasztoru, ponieważ wzmaga się wiatr. Wszyscy z niepokojem spoglądają w górę i modlą się, aby pożar nie zniszczył doszczętnie klasztoru. Jak mówi nam mistrz Pyrokar, ogień zapruszył jeden z nowicjuszy, który przedstawił się jako wrzód. Widzimy to właśnie na filmie zrobionym przez specjalną kamerę zainstalowaną na słupie muru klasztoru. Znalazł on zwój z zaklęciem deszcz ognia i postanowił go użyć na wieży klasztoru. Widać, jak wrzód bezmyślnie używa niebezpiecznego zwoju. Przez niego życie stracili niewinni ludzie. Niestety, po tym co zrobił, zeskoczył z wieży, uciekł z klasztoru i nie wiadomo gdzie przebywa. Jeśli ktoś widział podejrzanego, prosimy o kontakt pod numerem 0700, przepraszam, to numer do Nadii, pod numerem 83 29 330. Specjalnie dla faktomości mówił pan Mietek. Dziękuję za relację z miejsca zdarzenia. Mamy nadzieję, że ogień zostanie opanowany. A oto kolejna informacja. Już wiemy, komu stoi, przepraszam, kto stoi za bezczeszczeniem kapliczek Innosa. To poszukiwacze, pomiot Beliara przyzwany do tego świata. Nasz widz nakręcił ten krótki filmik z ukrycia, z obawy przed utratą życia. Widzimy dokładnie, jak wygląda rytuał bezczeszczenia świętych kapliczek. Niestety, znaleźliśmy autora tego filmiku martwego, bez głowy, rąk i prawej nogi. Zapłacił życiem za ten filmik, a my zapłacimy jego rodzinie honorarium. A teraz zapraszam Państwa na relację ze ślubu Lee i Eleny, córki właściciela farmy, którą pilnuje Lee, czyli Onara. Ślub odbył się w kaplicy na farmie. Ceremonię ślubną poprowadził ojciec Serpentes. Wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć najbliższej rodziny, a także przyjaciół młodej pary. Goście mogli podziwiać specjalnie uszyte na tą okazję stroje dla młodej pary, zaprojektowane przez samego Brahima, miejscowego kartografa. Po wypowiedzeniu przez narzeczonych sakramentalnego tak, wszyscy udali się na wesele do pobliskiej karczmy Utekli.
Wszyscy goście bawili się świetnie do białego rana. Impreza była na całego, nikt nie siedział, wszyscy tańczyli do upadłego. Gości zabawiał zespół Gnojówka. Wszyscy podziwiali zdolności taneczne panny młodej, która po kilku kolejkach ośmieliła się zatańczyć na ladzie. Naszej kamerze udało się nawet sfilmować noc poślubną młodej pary, ale przyszliśmy za późno i najciekawsze przegapiliśmy, a szkoda. Ach, szkoda, że mnie tam nie było, no ale cóż, dziękuję za relację z tej uroczystości. W imieniu moim i Państwa składam najserdeczniejsze życzenia młodej parze. A teraz czas na sport. Nasza kamera udała się na północ, do równin Khorinis, aby zobaczyć przygotowania do walki naszego mistrza świata w boksie w wadze ciężkiej, Andrzeja Motłota. Witam Państwa. Na wstępie powiem, że nie udało się nam przeprowadzić wywiadu z naszym bokserem, ponieważ musi się przygotowywać w ciszy i spokoju, ale udało się nam podpatrzeć jego trening. W rozmowie z jego trenerem dowiedzieliśmy się, że Andrzej trenuje od świtu do nocy, w różnych warunkach i klimacie. Co kilka dni zmienia miejsce treningu, aby lepiej przystosować swój organizm do walki. Jego mocną stroną ma być wytrzymałość i lewy prosty, dzięki któremu znokautuje rywala już na początku starcia. Ale trening na sucho nie wystarczy, trzeba było znaleźć jakiegoś przeciwnika. Trener mówi nam, że Andrzej zobaczył pewnego dnia jakiegoś trolla, ale nie był dla niego ciężkim przeciwnikiem i od razu go pokonał. Do walki jeszcze pozostało trochę czasu, więc mamy nadzieję, że popularny Andrew dobrze się do niej przygotuje. Specjalnie dla wiadomości sportowych mówił Rysiek z Klanu. Dziękuję Ci, Rysiu. I to już wszystkie dzisiejsze wydarzenia. Ja już się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne faktomości jutro o tej samej porze. Do widzenia.